Witam serdecznie wszystkie zodiakalne barany na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na lipcowe wydanie naszego punktu zwrotnego. A dochodzimy do połowy miesiąca, a to wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć zarówno na to, co już za nami, jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z górnej części do dolnej, tak energia lipca właśnie przechodzi teraz przez swój punkt zwrotny. Dzisiejszy rozkład pomoże nam odkryć, co sprawdziło się dla Was, dla naszych baranków w pierwszej połowie miesiąca, z jakimi wyzwaniami mierzycie się, borykacie się właśnie teraz, jakie możliwości a, czekają na Was. No oczywiście, co jest tym kluczowym punktem zwrotnym, który może zmienić dynamikę tego miesiąca. <coughs> Przepraszam Was. Jakie nowe energie wchodzą teraz do Waszego życia? Jaka ścieżka będzie najkorzystniejsza w tych no, pozostałych dwóch tygodniach tego miesiąca? No i oczywiście, jaki jest potencjalny rezultat, który możecie osiągnąć, jeśli oczywiście podążycie tą drogą. Czy pierwsza połowa miesiąca przyniosła Wam to, czego spodziewaliście się? A może czujecie, że coś jeszcze można zmienić, kochani? Sprawdźmy zatem, co czeka dalej, no i gdzie leży Wasz punkt zwrotny. Zaczynajmy. Moje baranki, no ta pierwsza połowa miesiąca mogła przynosić taką energię trochę impulsywności. Może tutaj były jakieś takie potrzeby wyjaśniania jakiejś sytuacji albo no, potrzeba podjęcia jakiejś decyzji. No, coś tutaj wymagało od Was jakiegoś takiego natychmiastowego działania. No, być może też trzeba było stanąć tutaj no, po, po swojej, za swoją prawdą, bronić jakieś wasze y, racje, relacje, y, albo być może powiedzieć coś, y, co było zbyt długo tłumione. Rycerz mieczy wskazuje, że baranki tutaj mogły poczuć taki przymus a przejęcia też kontroli, tak, nad jakimś chaosem, no, jakieś nieporozumienia, które tutaj mogły się a, wydarzyć. Um, energia dosyć gwałtowna, takiego gwałtownego cięcia. Być może no, trzeba było zakończyć jakieś dyskusje, tak? Być może była potrzeba zmiany waszego zdania albo właśnie potrzeba wypowiedzenia czegoś ważnego.
To jest taka energia impetu, który no, być może przyniósł Wam ulgę, no ale teraz zostawia tutaj za sobą jakieś takie emocjonalne echo. Z czym się teraz zmagacie? No, karta głupca mówi, że stoicie tak jakby przed taką pustą, nową drogą, na którą być może trzeba wejść no, bez mapy, bez instrukcji. Może tutaj pojawić się jakieś takie uczucie niepewności albo jakiegoś takiego braku odniesienia. Tak jakby, no nie wiem, wszystko trzeba tutaj było zaczynać od nowa i możecie tutaj na przykład nie mieć pewności, w którym kierunku tak naprawdę, albo który kierunek będzie dobry. Głupiec w tej pozycji mówi o zmaganiu się z jakimiś, no, z jakimś nieznanym, tak? Jakąś wewnętrzną walką, być może między waszym pragnieniem wolności, no, a być może lękiem przed konsekwencjami. Może to dotyczyć oczywiście relacji, która no, przechodzi tutaj być może przez jakąś taką transformację, może jakiś nowy etap, jeżeli chodzi o wasze życie zawodowe lub podjęcie decyzji, które się właśnie tyczą no, waszej no, kariery. Baran z natury chce ruszać do przodu, tak? Ale tutaj wszystko wydaje się takie dla was, no może trochę właśnie nieznane, może tutaj jest jakaś taka obawa przed y, podjęciem ryzyka, może nie chcecie sobie po prostu pozwolić y, no, na popełnienie jakiegoś błędu. Co jest tutaj ukrytą szansą? Co tutaj może się okazać? Choć ta sytuacja może tutaj wydawać się trochę niepewna, ale w tle jednak działa tutaj taka energia stabilizacji. Rycerz monet przynosi taką bardzo konkretną, konkretną energię, energię wytrwałości. Szansa tutaj na pewno się pojawia na stworzenie czegoś trwałego, moi drodzy. Nawet jeżeli to coś wydaje się Wam, cały ten proces może wydawać Wam się bardzo taki powolny, ale jednak ten rycerz monet pokazuje, że to jest kluczem tutaj no, do tej przemiany, ta energia cierpliwości, wytrwałości, systematycznego działania i takiego trzymania się, kochani, Waszych wartości. Być może pojawią się możliwości zaangażowania w jakiś projekt, nowy projekt, no ale właśnie taki, który będzie wymagał czasu, uwagi, ale kochani, może przynieść duże efekty, jeżeli chodzi o przyszłość. No, może też pojawić się jakaś relacja w waszym życiu. Być może, no nie, to nie jest jakaś relacja oparta na ogniach spektakularnych tutaj, nie wiem, pasji, ale to może być relacja, która będzie oparta na takim wzajemnym szacunku i zaufaniu.
Również dobra szansa na przywrócenie równowagi finansowej, no albo tutaj dla tych baranków, które pracują nad Waszym zdrówkiem, też może być bardzo, no, pomyślna energia. Tak, krok po kroku tutaj, jeżeli planujecie jakieś zmiany właśnie, nie wiem, żywieniowe, no to ta energia Wam tutaj sprzyja, tak? Tylko mówi o tym, żeby tutaj się nie spieszyć, ale raczej właśnie skoncentrować się na tym, żeby być konsekwentnym, systematycznym. Um, kochani, co jest tym punktem zwrotnym, tym punktem kluczowym, który może tutaj no, zmienić ten bieg wydarzeń a, w lipcu? No, karta pustelnika. Y, przełom, kochani, przyjdzie tutaj nie przez działanie, ale raczej właśnie przez takie wasze zatrzymanie, no ponieważ wy tutaj gnaliście w tej pierwszej połowie miesiąca. Pustelnik mówi o chwili, w której baranki tutaj, no dobrze byłoby, gdybyście się wycofali z jakiegoś takiego hałasu świata, tak? I weszli raczej tutaj, zagłębili się w głąb siebie. Nie po to, żeby się tutaj odciąć od, od wszystkiego, ale raczej po to, żeby usłyszeć swój własny, prawdziwy głos. To taki moment głębokiego wglądu, być może dla niektórych to może przynieść jakieś takie głębokie, no, zrozumienie, zrozumienie być może dotychczasowego waszego sposobu działania i zrozumienie tego, że być może to już nie pracuje, że to może właśnie nie działa. Przełomem może być decyzja tutaj, no nawet taka, żeby, no nie wiem, spędzić samotnie weekend, tak? Odciąć się tutaj od jakichś telefonów, rozmów, um, no albo, kochani, wręcz na odwrót, rozmowa może z kimś bardzo mądrym, tak? Ale raczej tak w ciszy, na spokojnie. Baranki mogą odkryć tutaj, że odpowiedzi, której szukaliście, której szukacie, no ta odpowiedź właśnie jest już w Was, tak? Ona nie jest na zewnątrz, ale raczej wewnątrz. A, no i zmiana przychodzi nie przez ruch, tylko właśnie przez takie, no to światło tej waszej latarni, tego waszego światełka, a, który już no, jest tutaj w was, kochani. Co wchodzi do waszego życia? A z pucharów w tej drugiej połowie lipca tutaj do waszego życia przychodzi taka nowa fala uczuć. Coś delikatnego, coś świeżego, być może też i nieoczekiwanego. As pucharów jest taką zapowiedzią emocjonalnego otwarcia. Otwarcia na miłość, kochani, na współczucie, na empatię, no ale też na takie uzdrowienie, tak? No i oczywiście na waszą intuicję.
Tu może pojawić się jakiś właśnie początek nowej relacji albo po prostu odrodzenie dotychczasowej. Dla tych z Was, którzy potrzebują, no nie wiem, w jakiej jesteście sytuacji, może to być, ta karta może mówić o jakimś takim momencie przebaczenia, albo po prostu przebudzenie Waszego serduszka, które być może zbyt długo tutaj było w takiej, no pod taką zbroją, tak? Próbowało się tutaj może kontrolować. Nowa energia przynosi Wam ukojenie tutaj po takim czasie, no tego chaosu, napięcia. I pamiętajcie, przypomina tutaj, że siła nie polega na kontroli, ale raczej na takiej zdolności czucia. Nie bójcie się Waszych emocji. Dla niektórych baranków to może być taki impuls do twórczości. Być może niektórzy z Was pis-, piszą, a no nie wiem, może malujecie, może gracie na jakichś instrumentach. No będzie taki przypływ takiej weny twórczej. Otwórzcie się na to, przytulcie to do siebie, cokolwiek to będzie. No jest to taka fajna energia, kochani, łagodności. Co będzie najkorzystniejszą ścieżką? Najkorzystniejszą drogą będzie teraz powrót, kochani, do takiej waszej mądrości. Dla niektórych może to być powrót do jakiejś takiej duchowości, do waszego wnętrza. Arcykapłan przypomina, że pewne struktury są nam potrzebne, tak? Jakieś rytuały, praktyki. No, on też może mówić o nauce, tak? A rozmowa z kimś, no z kimś mądrym, być może z kimś duchowym, z jakimś terapeutą. Ktoś przede wszystkim, kto potrafi was wysłuchać i, no i popro-, potrafi też poprowadzić. Baranki, które są bardzo odważne, tak, no, mogą teraz potrzebować na przykład jakiegoś wsparcia, czy to duchowego przewodnictwa, czy właśnie jakiejś rozmowy, no, czy to z terapeutą, czy z dobrym przyjacielem, z kimś, komu przede wszystkim ufacie. Dobry moment, by ugruntować się tutaj w tym, kochani, co prawdziwe, co sprawdzone, no ale być może niekoniecznie od razu widoczne na zewnątrz, tak? Połączenie z waszym wnętrzem. No i co tutaj jest potencjalnym rezultatem? Kochani, karta śmierci. Jeżeli pójdziecie tą drogą, tą ścieżką, przez to zatrzymanie, przez to otwarcie waszego serduszka, przez tą mądrość, to czeka was tutaj taka dosyć głęboka transformacja. Nie należy się bać tej karty, choć może dla niektórych wygląda strasznie. Karta śmierci przynosi wam takie nowe otwarcie. No, to jest koniec czegoś, co już wam nie służy, a początek nowego. Dla niektórych to może być po prostu jakieś takie wewnętrzne pożegnanie z kimś, z czymś, być może z jakimiś waszymi starymi wzorcami. Dla niektórych, no, być może pożegnanie z jakimś takim poczuciem winy, albo po prostu z koniecznością bycia zawsze, kochani, silnym, czy tam gotowym do walki, tak?
Może dojść tutaj właśnie do jakichś takich realnych, konkretnych zmian. Dla niektórych oczywiście może to znaczyć zakończenie jakiejś pracy, zakończenie jakiejś relacji, zakończenie jakiegoś sposobu życia. Ale wszystko tutaj, kochani, z takim poczuciem, no, waszej gotowości. To jest takie jakby zamknięcie drzwi, które prowadzi, takich drzwi, które prowadziły Was do ciągłego zmęczenia, a otwarcie takich nowych drzwi, nowej bramy, która przynosi Wam takie życie bardziej w zgodzie ze sobą. Może tutaj niektórym barankom możecie odkryć, że coś, co wydawało Wam się końcem, albo jest końcem, w istocie tak naprawdę, kochani, no to jest takie otwarcie się na rodzenie nowego etapu. Druga połowa lipca jest tutaj taką drogą dla Was przez dwa światy, tak jakby. Jeden, jeden świat to jest ten pośpiech, popychanie Was tutaj do działania, a drugi, no to jest takie zaproszenie do zatrzymania się. Um, no może tutaj rodzić się jakaś taka sprzeczność w Was, ale właśnie w tym jest ten przełom, tak? I jeśli wasza, no, ta wasza odwaga, wasz wewnętrzny ogień spotka się tutaj i otworzy na tą ciszę, otworzy wasze serduszko, no to może pojawić się tutaj naprawdę coś fajnego, coś nowego, otwarcie się na jakiś taki nowy, nowy etap, kochani. Ja Wam życzę oczywiście wspaniałej, a, no, reszty lipca. Zapraszam oczywiście na następne czytanka. Mam nadzieję, że coś tutaj, któraś z tych kart wniosła jakąś fajną energię dla Was, coś poczuliście. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do komentarzy. Ja Was ściskam gorąco i do usłyszenia. Pa, pa!